Zapraszam Cię teraz do kroku numer 2. Usiądź sobie wygodnie. Znajdź dla siebie czas, miejsce. Już jesteś gotowa? Zapraszam. Kolejne spotkanie w swoim sercu, w przestrzeni serca. Zamknij powolutku oczy. Poczuj swoje stopy. Zauważ swój oddech. I połóż rękę na swoim sercu. Powiedz do siebie: jestem. Czuj swoje stopy, które się opierają o podłoże. Bądź wyprostowana, skupiona na swoim oddechu, na klatce piersiowej. Jestem. Przez ten poprzedni tydzień słowo jestem jest już w Tobie, jest już odkryte przez Ciebie. Dzisiaj dołóż do słowa jestem: jestem wystarczająca. Oddychaj. Poczuj, jak Twoja klatka piersiowa się unosi wraz z wdechem i opada wraz z wydechem. Poczuj, że jesteś. Poczuj, że masz ciało, że oddychasz, że jesteś. A teraz powiedz do siebie w swoim sercu: jestem wystarczająca.
Taka, jaka właśnie teraz jestem. Jestem wystarczająca. Ja, powiedz swoje imię, jestem wystarczająca. Oddychaj, czuj siebie i mów to sobie. Poczuj, jak wdychasz świeże powietrze. Poczuj, jak wydychasz wszystko, całe napięcie, stres. Oddychaj do swojego serca. Wyobraź sobie, że poprzez wdychanie świeżego powietrza tworzysz przestrzeń w swoim sercu, a poprzez wydech usuwasz napięcie i stres. I powtarzaj sobie: ja jestem wystarczająca. Tak, właśnie ja jestem wystarczająca. Wraz z wydechem niech to zdanie, niech ta prawda o Tobie wejdzie bardzo głęboko w Ciebie. Skup całą swoją uwagę na tym, że jesteś, na swoim oddechu, swoim sercu i słowie, zdaniu jestem, jestem wystarczająca. Tak właśnie ja. Nie zastanawiaj się nad tym zdaniem. Nie skupiaj się na myślach, które teraz się będą wylęgiwać z ciebie, z twojego umysłu. Niech odchodzą. A ty oddychaj. I powtarzaj sobie: ja, swoje imię, jestem wystarczająca.
Przyjmuję tę prawdę o sobie, że ja jestem wystarczająca. Gdyby umysł zaczął cię sabotować, gdyby podważał teraz to, co mówisz z swojego serca, powiedz temu stop i oddychaj. I skup całą uwagę na tym, że jesteś, że oddychasz. I powtórz jeszcze raz do siebie, tym razem na głos bądź szeptem, jeżeli nie możesz na głos. Ja, swoje imię, jestem wystarczająca. I oddychaj. Rozluźnij swoje ciało i wróć do swobodnego oddechu. A jeśli potrzebujesz, to weź głębszy wdech, przytrzymaj powietrze w sobie i wypuść tyle razy, ile potrzebujesz. Powolutku poruszaj stopami, rękami. Uśmiechnij się do siebie i otwórz swoje oczy. To jest, kochane, ćwiczenie dla Ciebie na ten tydzień, na cały tydzień, na rano i wieczorem. Podążaj w głąb siebie, przebywaj w swoim sercu. Tu, kochana, znajdziesz wszystko. Zapraszam Cię za tydzień do kolejnego kroku w filmie o numerze 3. Życzę Ci wszystkiego dobrego.